Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zobaczymy domek dla miniacza trójki. Jak wiecie, ostatnio nabyłem coś takiego. Znaczy w sumie nabyłem drona, ale później stwierdziłem, że potrzebuję domek dla niego. Cena około 70-80 zł. Zależy jaka promka. Wygląda to tak. Zauważcie, że to już coś było kurnia przygniecone w transporcie, więc to jest gumowane. To jest gumowane. Tutaj mamy jakąś siateczkę, pasek. Pasek w środku. O, tak to wygląda. I teraz tak. Nie wiem, czy to jest odpowiednie. <laughs> Dobra, dla lekkiego strzału pewnie wytrzyma, ale tutaj zostało po prostu w transporcie przygniecone przez coś, jakąś większą paczkę, bo tak nie jest zbyt dobrze zapakowane i to powiem wam, że tak średnio, nie? No ale dobra, spoko. Sprawdzimy kontroler. No dobra, wchodzi jakoś. Wchodzi jakoś i razem tutaj z wkręconymi gałkami wchodzi, więc jest spoko. Teraz zobaczymy, jak wchodzi. Albo wchodzi, albo nie wchodzi. No tak średnio. No na sztywno. Na sztywno można powiedzieć wchodzi. Chyba że go źle wkładam. Chyba że on ma być tak. Może tak będzie lepiej. Więc dronik wchodzi, to wchodzi. Teraz sprawdzamy baterię. Cyk, cyk. I jeszcze co? Jeszcze gdzieś przydałoby się wrzucić hub do ładowania. Kurnia, ledwo co. Chyba że tak. Do góry nogami, o. Dobra, tadam. Więc mamy. Mamy opakowanie. Nie, słuchajcie, nie powierzyłbym tego, jak gdyby... O, tu mamy jeszcze rączkę. Nie powierzyłbym bezpieczeństwa drona, jeżeli miałoby coś na niego spaść, to on zostanie rozpierdzielony, bo tutaj, jak widzicie, to nie jest... To jest jakieś gumowane tworzywo. Wygląda to jak po prostu tkanina pokryta jakąś gumą. Jest to wodoodporne. Zamek raczej nie będzie wodoodporny, więc to też trzeba uważać. Więc jeżeli bierzecie go ze sobą na kajak, to raczej wrzuciłbym go jeszcze na przykład w worek. Ale no, cena w granicach 80 zł. Nie jest źle.
Nie jest źle. Tutaj możemy sobie jeszcze coś, ewentualnie dodatkowe śmigła czy coś. O, tutaj mam silikon wrzucony. Także, no okej, powiedzmy, że za te 80 zł z AliExpress jest spoko. Tutaj wyjechałem, jak malowałem. Czemu tu pomalowałem? Pomalowałem, żeby mi się nie myliły odbiorniki. O, a tutaj mamy pojemnik z pudełka, czyli to, co tutaj, gdzie po prostu dostajemy drona. Ja go też po prostu w ten sposób zabezpieczałem, jak go wrzucałem do innej walizeczki, którą miałem tak przy okazji. A gdybyście chcieli, się uparli mieć, ale tutaj raz Wam nie pokażę, mam taką aluminiową walizkę, która na pewno spełnia dobrze swoją rolę. To oceniam tak, że tak powiem, średnio. Średnio, bo to od dużych uderzeń to na pewno nie chroni. Przed kurzem jest ok. Teraz spróbuję to, ale to... Przed kurzem na pewno jest ok, ale tak, żeby to jakoś super zabezpieczało, to średnio. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No jeszcze pasek Wam pokażę. Jeszcze paseczek taki najzwyklejszy. Tutaj za trzaskami widzę. Jest, żeby można było go ewentualnie na ramię zapiąć. On gdzieś tak, no, spokojnie starczy. Też jest pokręcony trochę. Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym dziwnym odcinku.